Dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu i katolickich pouczeń duchownych była dla nas spożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen. Najświętsze Serce Jezusowe,
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, który za nas cierpiał rany
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
i Ty, któraś współcierpiała,
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Katechizm rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa V, potem Klemensa XIII, po łacinie wydany. Tom drugi o sakramentach nakładem pełnym tytułem prenumeratorów, czcionkami drukarni Stigera, 1866 rok. Dzisiaj 75 punkt. Rozpoczynam lekturę o sakramentach. Dalsza część o dosyć uczynieniu. Utrapienia,które na człowieka przychodzą, należą także do zadośćuczynienia. Dlatego mówiłem, że taki temat na dzisiejszy dzień. Utrapienia,które na człowieka przychodzą, należą także do zadosyć, tu jest zadosyć uczynienia. Zadosyć uczynienia. Rozwinięcie. Że zaś wiele różnych przygód i ucisków cierpimy, póki żyjemy na świecie, więc pilnie tego chrześcijanów uczyć potrzeba, iż ci, którzy skromnie cierpią cokolwiek pracy i szkody, Pan Bóg na nich dopuszcza, wielkiej przyczyny ku zadośćuczynieniu i zasłudze dostępują, którzy zaś poniewolnie i z sprzeciwem taką mękę cierpią, cały pożytek dosyć uczynienia tracą i boskie tylko karanie, które się ich grzechom sprzeciwia, na sobie odnoszą. Czyli trzeba nam wszystkie utrapienia przyjmować zawsze. Bogu niech będą dzięki. Bogu niech będą dzięki. Żeby nie zmarnować żadnego cierpienia, utrapienia, które na nas może przyjść. Tak katechizm poucza nas, katolików. 76. Może jeden za drugiego dosyć uczynić?
A w tem niezmierna dobroć i łaska Boża wielkiej chwały i dziękowania bardzo jest godna, który tego krewkości ludzkiej użyczył, aby jeden za drugiego mógł dosyć uczynić. Czyli generalnie jest, że można. Ale teraz dalej. Co jednak tej części pokuty bardzo jest właściwe, bo co się skruchy i spowiedzi tyczy, jako jeden za drugiego żałować albo spowiadać się nie może. Tak ci, którzy mają łaskę Bożą za drugiego, to, co Panu Bogu winien był, mogą zapłacić. I o tym, jeszcze raz przeczytam, co jednak tej części pokuty bardzo jest właściwe, bo co się skruchy i spowiedzi tyczy, jako jeden za drugiego żałować albo spowiadać nie może się. Tak ci, którzy mają łaskę Bożą, za drugiego to, co Panu Bogu winien był, mogą zapłacić. I o tym żaden chrześcijanin wątpić nie może, ponieważ w składzie apostolskim świętych obcowanie wyznawamy. Gdy bowiem wszyscy tymże chrztem obmyci Chrystusowi Panu odradzamy się i tychże sakramentów uczestnikami jesteśmy, a osobliwie pokarmem i piciem ciała i krwi Chrystusa Pana posilani bywamy, to więc jaśnie pokazuje, że my wszyscy tegoż ciała członkami jesteśmy. A przeto jako noga nie dla swego tylko, ale też dla pożytku oczu swój urząd sprawuje i znowu jako to, że patrzą oczy nie tylko się do ich własnego, ale do wszystkich członków pospolitego pożytku ściąga, tak też rozumieć mamy, że wspólne są między nami dosyć i czynne sprawy. Czyli stąd mamy wynagrodzenie za grzechy swoje i za grzechy bliźnich. Jeszcze jeden punkt, 77. Dosyć uczynienie, ile jest lekarstwem, samemu tylko pokutującemu pomaga. Jednak nie jest do końca to rzeczą pewną i prawdziwą, jeżeli na wszystkie pożytki, które z tego dosyć uczynienia bierzemy, patrzeć będziemy. Bo dosyć uczynne sprawy są niejako uzdrowienia i lekarstwa, które pokutującemu człowiekowi do złych namiętności uzdrowienia dane bywają. Jest rzecz pewna, iż tego pożytku ci nie mają, którzy sami przez się dosyć nie czynią. Jednak nie jest do końca to rzeczą pewną i prawdziwą, jeżeli na wszystkie pożytki, które z tego dosyć uczynienia bierzemy, patrzeć będziemy. Bo dosyć uczynne sprawy są niejako uzdrowienia i lekarstwa, które pokutującemu człowiekowi do złych namiętności uzdrowienia dane bywają. Jest rzecz pewna, iż tego pożytku ci nie mają, którzy sami przez się dosyć nie czynią.
To jeszcze dokończę. Tego tedy o trzech częściach pokuty, jako to skrusze spowiedzi dosyćuczynieniu szeroko i słowy jasnymi uczyć potrzeba. Czyli, że z jednej strony jest, że wynagrodzenie możemy czynić za drugiego człowieka, ale ono skutkuje tylko i wyłącznie wobec drugiego wtedy, kiedy on sam jest w możności i to dosyćuczynienie czyni. Jeżeli by nie czynił, to tak jak twoje wzięcie lekarstwa nie zaskutkuje dla drugiego, który lekarstwa nie bierze jako lekarstwo. Czyli jest i tak, i tak tutaj, dlatego tak w tym języku mamy, że jednak nie jest to do końca to rzeczą pewną i prawdziwą, jeżeli na wszystkie pożytki, które z tego dosyćuczynienia bierzemy, patrzeć będziemy. Nie mówię i tak, i tak, tylko dosyćuczynienie jest skuteczne wtedy, kiedy ten, za którego chcielibyśmy czynić wynagrodzenie, czy dosyćuczynienie, sam je osobiście też czyni. Dalszy punkt 78 będzie, jeżeli kto wziął co cudzego, ma przywrócić. Zostaną jutro, daj Boże, dokończę o sakramencie pokuty. I jeszcze z lektury duchownej księdza Gilberta Honeya, Praktyczne zasady kierowania duszami, wydane w Poznaniu, 1935 rok, o szczególnych kategoriach grzeszników, czyli jak grzeszników prowadzić kierować grzesznikami, szczegółowe kategorie grzeszników. W praktyce spotykamy najczęściej trzy kategorie grzeszników. Opanowanych przez grzechy seksualne, niesprawiedliwość i niewiarę. Opanowanych przez grzechy seksualne, niesprawiedliwość i niewiarę. W praktyce. Dusze i teraz kierowanie penitentami opanowanymi przez grzechy seksualne. Dusze takie wymagają szczególnego współczucia i gorliwości kierownika. Namiętność seksualna bowiem zaspokajana w grzeszny sposób pociąga za sobą bardzo wiele grzechów ciężkich, nieraz prawdziwych zbrodni. Instynkt seksualny ma za zadanie, jak pokazują skutki, zachować gatunek ludzki i wykształcić przy tym pewne szlachetne strony człowieka, jak delikatność, ofiarę, poświęcenie, pracowitość. Grzech pierworodny zamącił i tutaj harmonię między duszą a ciałem. Trzy kropki. Bez surowej dyscypliny nie można tego instynktu utrzymać w karbach przykazań Bożych. Człowiek zaś, który stracił nad tym instynktem panowanie, wpada z jednego grzechu w drugi, czasem nie może nawet godziny spędzić, by pragnieniem, wspomnieniem lub słowami nie popełnić grzechu. Bądźcie gotowi, bo nie wiecie dnia ani godziny sądu. Człowiek poddany ślepo instynktowi seksualnemu nie może nigdy o sobie powiedzieć, iż jest gotów na sąd.
Człowiek poddany ślepo instynktowi seksualnemu nie może nigdy o sobie powiedzieć, iż jest gotów na sąd. Trzy kropki. Niebezpieczeństwo polega głównie na tym, że intensywna rozkosz towarzysząca zaspokajaniu tego instynktu zostawia ślady w systemie nerwowym, ślady, które ułatwiają w wysokim stopniu powstanie nałogu. Nałóg taki zakorzenia się bardzo szybko i trudno się go pozbyć. Wreszcie i to trzeba powiedzieć, że grzech nieczysty staje się dla bardzo wielu katolików powodem świętokradztwa. Przede wszystkim trudno się penitentowi zdobyć na spowiedź szczerą i zupełną. Grzech swój stara się upozorować roztropnością, przywiązaniem, przyjaźnią i stara się go zmniejszyć, przedstawia go tylko częściowo. Czasem sobie nawet sprawy z tego dokładnie nie zdaje, iż właśnie tak czyni. Po jakimś czasie, dręczony wyrzutami sumienia, oskarża się szczerze, ale nałóg jest już rozwinięty, nie dopuszcza do szczerego żalu i mocnego postanowienia poprawy. A bez tych dwóch warunków spowiedź jest świętokradzka. Nieszczęście powiększa się przez to, że duch nieczysty zabija ducha modlitwy, a bez modlitwy nie ma łaski. To też nie dziwimy się świętemu Alfonsowi, który mówił, że 99% potępionych w piekle to dusze opanowane grzechem nieczystości. Kierownik winien zatem pamiętać o tym wszystkim i rozwinąć jak największą gorliwość w ratowaniu dusz opanowanych nieczystością. Szczęśliwy grzesznik, który na swej drodze do Damaszku znajdzie miłosiernego Samarytanina. Trzeba jednak otwarcie powiedzieć, że wyrwanie człowieka z objęć nieczystości nie należy do rzeczy łatwych. Wymaga to wielkiej cierpliwości i prawdziwej miłości. Pracę bowiem trzeba rozłożyć na etapy. Przedstawić penitentowi grozę położenia, rozproszyć ciemności otaczające w tym względzie jego świadomość, sprostować nadłamane poczucie własnej godności, wzbudzić uśpioną różdżką pożądliwości wolę, przywrócić choć trochę życia nadnaturalnego duszy zmaterializowanej kultem ciała, podnieść ideały z błota ku niebu. Prawdziwa to misja wewnętrzna. Określmy jednak szczegółowej roli kierownika w pracy nad penitentem opanowanym przez nieczystość. No to dalszą część będę czytać. Będą ułatwić dokładne z punktu widzenia teologii wyznanie grzechu, zbadać przyczyny, wskazać drogę poprawy. Punkty nastąpią. Czy jesteście gotowi słuchać, to przeczytam. Jest dwie strony. Wystarczy. Dobrze. To jutro dokończę. Daj Boże.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was w pokoju Bogu Ducha oddam. Za ludzi opanowanych przez nałóg nieczystości o wyrwanie ze szpon tego nałogu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Za umarłych dzisiejszego dnia requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen.
Za tych, co pomrą dzisiejszej nocy. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Ad maiorem Dei gloria, Deo gratias. Bóg niech będą.